Siemaneczko mordeczki, z tej strony Fani Koko, kolejny odcinek na Despera Team.
A dzisiaj z tobą jest? O, Selgin, Selgin!
Wo, wo.
Dzisiaj ze mną jest, ej! Dzisiaj ze mną Selgin.
I to jest wyprawa na Mrzeżyno. Cały czas Lexu brakuje.
Witamy, my jesteśmy Despera Team, czy?
Ta Despera Team, a co?
To patrz, patrzcie, te, patrzcie teraz.
Kurde, że nie wziąłem jakiegoś selfie sticka albo coś.
Ja jestem od efektów dźwiękowych jakby, co nie?
I tak. Teraz ogólnie idziemy na Mrzeżyno.
A wiecie, kim jestem? Ja, uwaga, ja jestem...
Shake, shake.
Shaker, shaker.
I tak. Idziemy na Mrzeżyno.
Ej, teraz weź mnie nagraj. Tak, weź mnie tak nagrywaj. Teraz.
Czekaj! Tyn, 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 tyn.
A teraz ludzie, hit przebojów.
Despacito.
Sito. Despacito.
Despacito. A!
Co?
Mój but!
Jest! Ej, słuchajcie tego! Kto się zaśmieje, przegrywa.
Miau, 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 miau.
To mnie zawsze rozwala.
Sergij, przegrałeś!
Ale nie, to dla widzów.
Tak wiem, wiem.
Albo to jest dobre.
Okej, żeby nie było widać rejestracji.
S M S! S M S!
Czekaj! To może spotkamy się za chwilę, gdzieś na Mrzeżynie bardziej.
Nie, poczekaj, poczekaj, uwaga, uwaga!
Pewnie nagramy jeszcze w tym odcinku na samochodzikach w wesołym miasteczku.
Na, wes... na wesołym miasteczku!
Tyn, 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 tyn.
Co byście woleli? Żeby...
Dobra! Wiecie co?
Co byście woleli? Zabić swoją całą rodzinę, czy zabić siebie? A, what? Uwaga, uwaga, uwaga i leci, leci i...
Selgin, ty morderco. Selgin!
A, Jezus Maria, to...
Ej, poczekajcie, poczekajcie. Znaczy, poczekaj. Dawaj, widzimy się.
No ale słuchajcie, teraz magiczną moc tepniemy się i...
Okej, ludziska, w magiczny sposób tepnęliśmy się.
Patrzcie, patrzcie teraz na to!
Tak, to jest dźwięk S M S-ów Selgina. Dochodzimy już do bardziej, kurde.
Epickiej części miasta. Pa, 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 jedzie, jedzie, jedzie!
Przechodzimy przez ulicę.
Pa, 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 pa!
Mówię ci stop.
Pa, pa, jak jedzie, pa, jak jedzie. Pa. Widzisz to, widzisz to?
Tak.
Pa, co on zrobił? Pa, patera, patera!
Selgin chowa, bo tylko mnie widać. Mordo. Boże, dla ciebie fajny moment, a ty mi tu uciekasz.
Nie, to jest dobre.
O, ale daję.
Heroina.
Ja nie mogę, ale daję.
O ja, o kurde. Heroinę. Uwaga i trzy, dwa, jeden. Pewnie teraz wszyscy się ucieszą.
Sito.
Hello.
Dobra, widzimy się za chwilę.
Słuchajcie, widzowie, kradniemy ten bus.
Nie, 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 nie. Nie tak, bo tu będzie do góry nogami.
I oczywiście pan od efektów specjalnych, więc jak zwykle na początek musi być.
Ale urwał.
Albo to, albo to, to jest mega.
Fryz sobie układam. Czekaj. Muszę sobie fryz ułożyć, żeby nie chodzić tak. Kurde.
Tu Poczta Polska jedzie. Poczta Polska przejechała, uwaga!
Okej,
Adam Małysz!
Ujo!
Skoczył! Przeskoczył! O jak, gdyby klon...
Ale daję!
Jaki shotgun!
Dobra.
Ty ktoś jest... Ej, patrzcie, słuchajcie tego!
Widzimy się na samochodzikach pewnie już.
Wyobraźcie sobie, jakby ktoś... Ej, Kuba, wyobraź sobie G T A. Z shotguna, taki, takiego, z shotguna, z, gaz, z, ga, z tymi, z bombami, z granatami, jakby był shotgun.
Dobra. To widzimy się pewnie...
O fu! Czujesz to?
Widzimy się pewnie już na samochodzikach, ale zobaczymy.
Cześć! Witam, dzisiaj będę zjechał z kolesiem!
Selgin do ikrowe. Nasza fura piękna. Smok, smok.
Tak, to jest jego, a to jest moja pasja, należy do gangu.
Tak, zaraz będziemy na samochodzikach, więc widzimy się za chwilę.
Czekajcie, patrzcie na to. Patrzcie!
Dobra, słuchajcie ludzie, zaczynamy jazdę.
Ej, możemy tak nagrywać!
Jak? Jedziemy! Chodź tu, Selgin!
Ała!
Sorry. Ej, mordeczki.
Jak mu wypadł telefon.
<laughs> Beka.
Widzieliście, jaka było ten, jak mu telefon wypadł, dlatego, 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 no on jego przyjechał jeszcze, dlatego nie było, słuchajcie, dlatego nie, nie nagrywaliśmy dalej.
Ja jeszcze ten telefon przyjechałem.
No.
No a tego, zobaczymy, może dzisiaj coś jeszcze będzie, więc do później.
Ha.
Cześć. Okej, wyszliśmy z wesołego miasteczka.
A jeszcze raz, bo miała być ta muzyczka.
Nie. <laughs> Okej.
Wracamy z Serginem.
Co to będzie?
Wyprawy w Mrzeżynie. I tak. No chyba koniec, nie? Na dzisiaj.
No, chyba.
Tak więc wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka z Despera Team. Mam nadzieję, że nas zasubujecie. Dajcie oczywiście dzwona i łapę w górę. Tak więc...
Pa!
Pa!